Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny rozpierdziel na stronce. Oczywiście wy pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu, a dla nowych użytkowników na start daje jedną skrzyneczkę Milspeka. Wariaty, tradycyjnie wam przypominam, że sama strona, jak i moje materiały są dostępne tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie. Jest oczywiście dzisiaj dla was do wygrania piękny gloczek o kwocie osiemdziesięciu jebanych złotych, więc wszystkich zapraszam. Myślę, że fajne nagrody co odcinek rozdaję. Oczywiście, żeby go zgarnąć, no to łapa w górze pod tym filmem, sub kanału i napisz dowolny komentarz. To wszystko, wariaty, a dzisiaj przechodzimy do kolejnej oczywiście tutaj skrzyneczki widzów. W ostatnim odcinku testowałem jedną, troszeczkę nie siadło, więc dzisiaj spróbujemy przetestować sobie kolejnego widza. No i ziomuś o nazwie Daltonik aktualnie wam się wyświetla. No i tutaj wstawił dobry wieczór panu Skutemu. Oto prezentuję dwie skrzyneczki z milionami, jedna o wartości trzydziestu złotych, więc wlecimy jeszcze tam pod spodem dopisał oraz druga, której wartość to dwa-, dwieście złotych, a dropy są ciekawe. No to kurczę, no jakby tutaj nie przetestować jak trzeba. Oczywiście my mamy spory budżecik dziewięć tysięcy siedemset złotych, ale wlećmy sobie po kolei w te skrzyneczki. Najpierw w tą oczywiście tańszą. No i dobra, jesteśmy tutaj na skrzynce o nazwie Skuty, że to szok. <laughs> Ja pierdzielę, dobra tutaj nazwa. No jest w kurwę skuty, no ziomuś. Y, trzydzieści dziewięć procent, dwanaście, dwadzieścia procent. Orzesz ty mordo, no tutaj mamy sporo procentów na takie tańsze, e, skiny, ale czekajcie, bo już nie, ta jeszcze nie oddaje, ten skin dopiero oddaje. O kurde, jeszcze tutaj szesnaście złotych siedzi, osiem złotych, czterdzieści sześć to już jest plus. Ale ta nawajka, kurde, fajnie, fajnie, no bo jest aż na jednym procencie, to jest naprawdę sporo. Mamy czterysta osiemdziesiąt na zero przecinek osiemset procent. No i tutaj koska jeszcze na zero przecinek dwieście. No ale kurwa, nawajka jest na jednym procencie. Dobra, jak na skrzynkę za trzy dyszki, wariacie, trzymamy kciuki. dziewięć siedemset jak zaczynam testować, y, tą skrzyneczkę. No i takie pierwsze rozpoznawcze otworzenie. A W P-czka. Kurwa, Jimmy, pięćdziesiąt sześć złotych. Pięknie. Wlatujemy w tym momencie już na grubo. Nie ma pierdzielenia. sto czterdzieści osiem złotych. Zobaczmy, czy ta nawajka poleci. No jeden procent? Myślę, że parę razy, e, zakręcimy. Jest jakaś tutaj szansa. Ile? sto osiem złotych? Ej, dobrze, dobrze nawet. No jest to strata ze cztery dyszki, ale to i tak nie jest dużo. I mamy, proszę państwa, zajebistą kosę. Poleciało nam nawajka. Co tu się odpierdala? Skrzynka widza, kurwa, no tysiąc sto pięćdziesiąt prawie złotych. Skrzynka widza za Jebane trzydzieści niecałe złotych. No i jest po prostu sztosik, no. Sztosik, piękna skrzynka. Jeszcze raz, jeszcze jeden. Dawaj. No i tak jesteśmy tak na proficie, że mogę sobie pozwolić na spokojnie jeszcze tym zaszpącić. Ja już nie chcę więcej kręcić, no bo mordeczki, ona już dała z siebie naprawdę sporo. Moim zdaniem fajna skrzynka, ja już wiedziałem, że ona będzie fajna, no bo aż jeden procent, jeden procent to jest sporo, jeszcze biorąc pod uwagę, e, że tutaj nie ma pięćdziesięciu skinów, tylko no jest nie wiem ile tutaj skinów, dwanaście, coś takiego, więc myślę, że gitarka, weźmy to, sprzedajmy, no i ja pierdzielę, ja już jestem szczęśliwy. Dobra widzu, jest po prostu kozak. Przejdźmy teraz na troszeczkę droższą skrzyneczkę od ciebie. Dobra, spizgance, jesteśmy. No i widzę, ktoś tutaj raz zaszpącił tą skrzyneczką. Skuty milion. Pewnie miało być milion. E, podejrzewam, że tutaj nazwa była zajęta. Mało ważne, dwieście dwa złote, ale kurde, no nie wiem, czy coś przebije wcześniejszą skrzyneczkę o kwocie trzydziestu e, złotych. Generalnie szesnaście procent, cztery... Kurwa, ziomek robi naprawdę fajne tutaj rozkminy w tych skrzyneczkach, więc jestem pod wrażeniem. Kurwa, cztery procent aż na tyle? Nie wiem, jak on to tworzy. Prawie jeden procent, tutaj ponad jeden procent na tysiąc pięćset. Ja pierdzielę, dobra. Gościu malinowy, chuj w tą meduskę. No jak trafimy, będzie fajnie, ale taką kostkę też bym przygarnął. Lecimy, dwieście dwa złote. Yy, rozpoznawczy strzał. Mamy dziesięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych. Zobaczmy. Dawaj, dawaj, dawaj. No i tego się trochę spodziewałem. Co to jest? Co? Co kurwa? Nie pierdolcie, ja myślałem, że to jakiś skinek jest za trzydzieści groszy. Ja pierdolę, co tutaj się odpierdala? Gościu robi takie skrzynki, że to się w pale nie mieści. No ja pierdolę. Lecimy pięć sztuk naraz, no jestem pod wrażeniem. tysiąc trzynaście złotych, pięć takich skurwysynów. Zobaczmy, czy uda nam się coś jeszcze trafić. Niesamowite po prostu, niesamowite. I, i no koski przeleciały, no teraz będzie ciężko nam trafić, no bo taki drop dostaliśmy. O Jezu, no tutaj bardzo słabo bym powiedział. Spróbujmy jeszcze raz, no. Dawaj, dawaj, no tutaj już jest większe ryzyko, no bo jednak ta skrzynka jest dosyć sporo warta, ale po takim pierwszym strzale byłem miło zaskoczony. siedemset siedemdziesiąt dwa, no i jeszcze pyknijmy, pyknijmy. W sumie może pyknijmy sobie za cały nasz tutaj balansik sobie, spróbujmy. Dwa koła, kurwa, ale tutaj strzał dostaliśmy. Ja pierdolę, trzy tysiące trzydzieści ziko.
Jebaniutki. Dobra, lecimy, wszystko, wszystko wydajmy sobie. sześć czy jeszcze dwieście mamy, sześć trzysta w sumie. I koska przeleciała. Jestem ciekawy, co tutaj z tego będzie, bo zapowiada się dosyć e, ciekawie ta skrzyneczka również. Oho, trochę przestała. No i już w sumie nie poleciała ani razu ta nowa, ale no ja pierdzielę, naprawdę, ja myślałem, że to jest skin za trzydzieści groszy, on nawet tak niepozornie wygląda, ale gdzie tysiąc sześćset? To się po prostu w pale nie mieści. No z tego co widzę, często mi tutaj, kurde, znowu te augi lecą. Ile na nich procent? siedemnaście praktycznie. Dobra, lecimy, mamy jeszcze trzy tysiące. Dawaj tutaj, dawaj. Jebnij coś fajnego. Emeczki. Ciekawe ile te emeczki w ogóle warte. piętnaście złotych, one są słabe. tysiąc siedemset coś. No tutaj był proficik, spoko. Ale nieraz tak było, że otworzyliśmy i po prostu dostaliśmy te siedemnaście złotych, więc no... Raz jest proficik, raz jest niestety minus, tak jak w tym momencie pięćset złotych niecałe. Lecimy, lecimy i chyba jeszcze sobie tylko i wyłącznie raz otworzymy tą skrzyneczkę. No tutaj jednak ewidentnie przestała coś mi oddawać. Zobaczymy zaraz. Mieliśmy te dziesięć koła, pięćset pięćdziesiąt złotych dokładnie. No i tutaj znowu będzie lipa. No ja pierdzielę, mogłem już aż tak nie katować, ale może jeszcze jedną? Jedna jeszcze będzie, rozchodniaczyk i dawaj jeszcze raz tą nowę. No niestety tutaj przeleciała Galil, ale on ile będzie warty? trzysta jedenaście. To był jak najbardziej proficik. pięćdziesiąt dwa razy tą skrzynkę zajebałem, więc naprawdę sporo. No niestety tutaj jesteśmy koniec końców troszeczkę mordeczko stratni z tej skrzynki, ale kurde no pierwszy strzał, dojebana akcja. Tak czy inaczej, no twoja skrzyneczka ta wcześniejsza za trzy dychy również jest mega kocur. Pozdrawiamy bardzo serdecznie, ja mordeczki kończę oczywiście ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, no to zapraszam na kolejne odcinki. Wielkie yo!